Gaenali, jedziesz za mną?
No próbuję, próbuję, ale dlaczego ty tak szybko jedziesz?
Jesteśmy już niedaleko, proszę nie narzekać.
O, ja nie narzekam, absolutnie nie narzekam, tylko że zobacz, ja przez wszystkie tutaj próbuję cię dogonić i wszystkie drzewa muszę dotknąć.
Tutaj w lewo. Słuchaj, już jesteśmy bardzo blisko. Słuchaj, to jest najlepsza baza, jaką kiedykolwiek w życiu widziałaś. I to jest idealna baza dla ciebie. Zobaczysz dlaczego.
A...
To jest perfekcyjna baza. Już? Już?
Tak!
Już?
Po prostu potrzebowałam mówić, że trochę czasu, żeby pojechać, kurczę, przez schody.
Uważaj, żeby tu nie spaść. Zobacz, tutaj
No widzę jakichś ziomeczków, to co, będziemy tutaj w wiosce?
mamy samolot i inne rzeczy, ale to jeszcze nie wszystko, to jeszcze nie wszystko. Chodź tutaj.
A co ty mnie do wioski jakiejś zaprowadziłeś?
Jesteś?
Przecież taka wioska jest w każdym Minecrafcie.
Gotowe. Dotarliśmy.
Co? Okej, tutaj jest jakaś woda, dzięki.
Zaraz ci wszystko pokażę, ale najpierw mam nadzieję, słuchajcie, że zostawiliście łapkę w górę pod tym filmem. Mam nadzieję, że każdy z was
Buje kanał! Dzięki, że mnie bije.
subskrybuje kanał. <laughs> Słuchaj, musimy teraz zrobić tak, jak jest na tej tablicy napisane, czyli musimy przesprintować przez wodę.
Aha. Okej, super, jeszcze tutaj zadania dajesz. No dobrze.
To jest tajne wejście, ok?
Rozumiem, ale ja...
Uwaga.
To będzie trudne.
To nie jest takie trudne.
O dobra, dobra, jestem! Czoklet, dlaczego ty jesteś w ścianie?
Chodź.
Zobaczcie, zobaczcie z innej perspektywy.
Nie jestem...
A.
Nie, ja jestem po prostu...
Jesteś pewien? Gdzie ci nogi ukryło?
W porządku, wszystko jest ok. Wszystko jest... Idziesz tutaj ze mną?
Wiesz co, tutaj wyglądasz, jakbyś na przykład kolczyk zgubił albo pierścionek i próbujesz go znaleźć na podłodze.
Albo jak glonojad. <laughs>
Absolutnie, to jest bardzo dziwnie wygląda.
Słuchaj, witam cię w mojej bazie. Chodziło mi o to, że jest idealna dla ciebie, bo ty jesteś niska.
A, haha, bardzo śmieszne, to przepraszam bardzo, dlaczego to jest twoja baza, jeżeli ty masz tutaj 1,85 m czy coś tam?
Bo ja się lubię czołgać. Słuchaj, to jest baza zrobiona tylko i wyłącznie z jednego bloku.
Nie cierpisz się uczołgać, przepraszam bardzo.
To znaczy, to jest jeden blok wysokości i mamy, zobacz, tu mamy wszystko, hej. Ty się tutaj śmiejesz, że tu jest źle i tak dalej, ale w tej bazie jest wszystko, dosłownie.
Okej.
Mamy informacje dotyczące tej bazy. Tutaj jest winda góra-dół. Tutaj mamy skrzynki.
Wiesz co?
Oczywiście w skrzynkach jest jedzonko, jakbyś chciała.
Znaczy nie, ja dziękuję. Wiesz co, problem polega na tym, że to jest rzeczywiście fajne, ale problem polega, tak jak już mówiłam, że jak ty w ogóle się tutaj czujesz?
Sypialnia.
Czy nie boli cię kręgosłup, szyja, ogon na przykład?
Ja jestem wysportowany, ogonu nie mam, więc mi nie przeszkadza, uszy mi nie zaczepiają o podłogę.
No, szczególnie. A poczekaj, czy to wszystko działa?
Oczywiście.
Teoretycznie, okej, ale to jest strasznie dziwne.
Uuu, chcesz się ubrać? Piżamka? To jest piżamka, zobacz.
A nie, no, albo może, no nie, no, nie będę tutaj spała na odcinku, wiesz co, ale co?
Ej, co to jest? O, to, tu można... A, myślałem, że tu można wejść.
Nie, tu nie można, to jest po prostu taka roślinka, wiesz, chyba dla dekoracji, ale,
Co my tu mamy? Farmy. Chodź zobaczymy farmy, gdzie tam, co tam są.
wiesz co, no idę, idę, ale naprawdę ja jestem w szoku, że coś takiego ktoś tutaj zrobił.
Nawet schodki zrobili.
No, zrobili, ale no, wyobrażasz sobie?
Patrz.
Hej!
Buszujący w zbożu.
No właśnie wiem, wiesz...
Zagrożenie czyhające. Patrz, ty sobie coś robisz, a tu nagle...
Wiesz co, powiem ci tak, to wygląda jak jakiś po pierwsze zombie, albo jakiś dziwny tutaj naprawdę, nie wiem, jakieś zwierzę, cokolwiek. To naprawdę nie jest, kurczę, tutaj dobrym wyjściem, żeby to tak...
Chodź zobaczymy, co jest na dole. O! Są zwierzaki. Ej, czemu te zwierzaki są wyższe od nas?
Gdzie są te zwierzaki? Gdzie już...
Chodź na dół, schodkami na dół jeszcze.
A, tutaj jeszcze przy farmie?
Tak, jeszcze w dół tu jest zejście, zobacz.
O, w ten sposób, okej, rozumiem.
Te zwierzaki są wyższe od nas w tym momencie.
Poczekaj, ale jak one się tutaj w ogóle zmieściły?
Zobacz, kurczaki mogą po nas deptać.
No właśnie, nie, albo wiesz co, ja mogę sobie patrzeć na ich pazury na przykład, kurczakowe.
Tu jest jeszcze jedna farma?
No tak.
Ej, ta baza jest naprawdę ogromna.
I
Zobacz, melony, dynie.
melony dokładnie.
A to co to tutaj?
Poczekaj, ale tutaj, przepraszam bardzo, nie zobaczyłeś.
Chwila, czy to jest
Przepraszam bardzo, nie zobaczyłeś tutaj, że ta na przykład farma melonów oraz dyni jest zrobiona tak, że musisz jakby lewitować na wodzie. Jesteś Jezusem normalnie prawie.
Hej, ja mam coś ciekawszego tutaj na dole.
Co, przepraszam, co jest ciekawszego od bycia Jezusem w twojej własnej bazie?
Tajne wyjście. Tajne wyjście, zobacz. Patrz, przyjechaliśmy tamtędy, tamtym mostem.
O nie, o nie, to mi się bardzo nie podoba. Jak ktoś może tutaj przez taki most przechodzić?
A nie, to nie jest tajne wyjście, ja wiem, co to jest.
Co to jest? Jeszcze coś bardziej tajnego?
To jest... What?
No to jest tajne wyjście.
O, nawet mob grinder tutaj jest, zobacz, zobacz, to jest mob grinder. Możesz sobie na leżąco rozwalać moby.
Wiesz co, powiem ci tak, z jednej strony jest super, ponieważ ja gdybym mogła, to bym robiła wszystko na leżąco, bo ja całe życie spędzam w łóżku, ale czy to już nie jest przesada?
Nie wiem, czy to jest coś, czym się powinnaś chwalić, ale no...
Przepraszam bardzo, jak ktoś robi sobie tutaj bardzo częste te...
Hej, zawsze chciałaś być robakiem.
No tak, ale chodziło mi o to...
Zawsze chciałaś być takim zwykłym bugiem, który sobie chodzi.
No tak, chociaż ja po prostu sobie, wiesz, robię po prostu często tutaj takie no, dwugodzinne sny. Takie. Bardzo dziwne.
Dokładnie, dokładnie.
Bardzo, znaczy, przepraszam, bardzo normalne, to nie jest bardzo... Czekaj! Co to? Ej, to jest ładne, tylko że...
Wow. Zobacz, bo tu my jesteśmy przecież w 1.17, tu są, zobacz, te Lush Caves, są te wszystkie...
Tak, tylko czy ja mogę wejść i... Znaczy, tam do nich?
Co tutaj? Tu są jakieś dziwne, to wygląda jak jakieś mini lochy, wiesz?
Co? Albo kopalnia.
Tu jest woda.
Bardziej kopalnia, wiesz co?
Aha, tu jest wyjście?
Co? Tak, znaczy nie, tutaj są... Czekaj, ja wychodzę, okej?
Okej.
Najwyżej...
Czy da się tędy jakoś...
Patrz!
Co?
To są po prostu niewidzialne bloki.
<laughs> What? What?
Tak, ale nie mam zielonego pojęcia, do czego to prowadzi. Czy to jest wyjście?
Do tamtej wioski, wioski.
Tutaj, tamtej wioski.
<laughs> Do tamtej wioski, tam jest, zobacz.
Rozumiem.
Ale poczekaj, może wróćmy do tej bazy, czy ty chcesz tą wioskę zwiedzić?
Ale poczekaj, bo ja chcę... Nie, nie, nie. Ja chcę zobaczyć, do czego to prowadzi. Rozumiem, że to jest ta wioska, ale a, rzeczywiście, zobacz, na końcu tutaj jest winda, która wodą poprowadzi nas rzeczywiście do tamtej wioski.
Okej.
Możemy wracać.
Czyli co, wracamy?
Tak, absolutnie. Poczekaj, może ty idź pierwszy, ponieważ masz bardzo uroczą naleśnikową tą Jak to się nazywa? Pelerynkę, a ja jestem głodna, więc się lubię na nią patrzeć.
Ej, moja pelerynka w ogóle Patrz, moja pelerynka się zaczepiła o ten.
Tak, widzę, więc troszeczkę nie widzę tych naleśników, ale ogólnie są bardzo, bardzo, wyglądają na smakowite. Dobrze, to w takim razie w tamtą stronę, tak? Teraz.
Okej, tutaj jest zejście na dół.
Ale mi się tu nie podoba. Tutaj jest...
Enchanting i zbroje. Tu są, zobacz, wszystkie zbroje możliwe.
Hej! Hej, a co jeżeli ktoś na przykład cierpi na klaustrofobię? Ja nie cierpię na klaustrofobię, ale raz tutaj musiałam siedzieć w windzie przez 2 godziny i też mi nie było miło, więc dla mnie ta baza byłaby przerażająca po jakichś, nie wiem, 30 minutach. Widzowie, czy wy byście chcieli taką bazę?
Przyzwyczaiłabyś się.
Dajcie znać w komentarzach, ponieważ zastanawiam się, czy ja mam rację, czy Czoklet ma rację. W sumie nie. Kto może, jakie są opinie na ten temat? Moim zdaniem to by było męczące po jakichś, nie wiem, właśnie 30 minutach.
Hej, ta baza jest super, bo ty możesz taką bazę zrobić na przykład pod podłogą swojego kolegi i on nie będzie wiedział.
No, teoretycznie tak.
W górę czy w dół?
A niech będzie w górę. A
Trzymaj sprint, żeby używać windy.
to chyba nie działa kompletnie, poczekaj.
Wiesz co, czyli musimy chyba w dół, bo to jest tylko w dół zejście.
Tak, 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 po prostu tak, to było rzeczywiście.
Okej.
Hej!
Okay. Sprint.
Hej! O!
Sprint.
Hej, to było przerażające, widzisz, ja już dostałam tutaj zawału.
Okej. Tutaj mamy piecyki.
O, i mamy burzę również tutaj na zewnątrz.
Tutaj, czekaj, tutaj. <gasps> Okej, Netherworld.
To są kopalnie?
Hej, ta baza ma wszystko. Dosłownie wszystko, co można chcieć w jakiejkolwiek bazie. Wszyściusieńko.
Nie, no to prawda.
Wszystko, wszystko.
Nie, no to prawda, tu się zgadzam, tu się zgadzam.
Co to jest? Aha, to jest tylko woda.
A, tak, tak mi się wydaje. Tutaj jest up and down, czyli są kolejne... Juuu, zobacz, co tu się dzieje.
Co tu się dzieje?
Powiedz mi, że to nie jest przerażające. Powiedz mi, że tutaj z drugiej strony zaraz nie wyskoczy jakiś dziwny tutaj potwór z podziemi i będzie próbował mnie kąsnąć w szyję.
Winda? Tu jeszcze w dół można zjechać. Hej, to jest autostrada, proszę nie narzekać. To jest wyjście chyba tajne czy coś.
A, tak mi się wydaje, no ale jak wejdziemy, to nie wyjdziemy?
Tu się wychodzi. Zobaczymy, co tam jest.
Dobra, no to leć.
Uwaga. O, a, to jest garaż.
Elo, ja tu zostaję. A, to dobrze czy źle?
Jesteśmy po prostu w garażu. Okej.
Ale udało ci się szybko wrócić, więc to jest fajne.
Tak, wracamy. Tam było jeszcze zejście niżej, prawda? To jest jakaś kopalnia może?
Wiesz co, tak mi się wydaje, no bo tylko i wyłącznie tutaj kopalni nie było pokazanej.
W takim razie... Jezu, gdzie my tu idziemy?
No proszę cię! No mówiłam ci, to jest zbyt przerażające.
Sprint.
Naciskam. O, hej, to mi się w ogóle nie podoba. Czasami to działa, czasami to nie działa, a już 2 serduszka straciłam.
A, to jest chyba tajne wyjście, wiesz?
What?
What? Tu jest też łódź podwodna!
Okej, wiesz co, ale ja tutaj
Czy może do niej wsiąść razem ze mną?
mogę, tylko że musiałam troszeczkę wziąć tlenu, wiesz? Poza tym jest... Co?
Da się tu wejść, czy nie? Nie, tylko dla jednej osoby jest.
Powinno się dać. O, no to widzisz, poczekaj, ale gdzie jest ta nasza baza? Gdzie możemy A, rozumiem, okej, tylko Ty wciąż masz powietrze z jakiegoś powodu?
Tutaj, tutaj, na dół. No tak, proszę bardzo.
Okej, to było mega dziwne, ponieważ mi się bardzo szybko skończyło.
Chodź wrócimy, zobaczymy, czy coś tu jeszcze jest fajnego.
Brakuje mi tutaj kopalni, brakuje mi tutaj na przykład zrobionych tuneli, których można kopać i już by doszło do jakiejś konkretnej lokalizacji.
Poczekaj, stąd.
I co przez to rozumiem? Chodzi mi o to, że tak jakby tutaj, jeżeli jest ta taka mega baza, zobacz, ona jest taka epicka i nie ma na przykład już zrobionej jakiejś dziury w kopalni?
Może w sumie kopiesz sobie gdzieś indziej.
No ale to by miało sens, to by miało sens.
Tu jest, czekaj, info o bazie. Czy są tu jakieś... Według tej książki zrobiliśmy już wszystko, co mogliśmy.
I bardzo dobrze, powiem Ci tak, taka końcowa ocena. W ogóle jak to jest przerażające. Poczekaj, nie ruszaj się. Popatrz na siebie z F5.
Czekaj, o.
Nie, nie widziałeś. Miałeś normalnie głowę, tak tylko ci wystawała. Okej, końcowa opinia jest taka, że rzeczywiście całkiem fajny pomysł, naprawdę. I kurczę, taka to jest...
Siadaj na motocykl.
A, nie chcę na siebie, to tylko jest beznadziejny.
Możesz mówić końcową opinię, jak będziemy jechać, bo ja chcę zobaczyć jeszcze tą wioskę.
A, okej.
Ta wioska gdzieś nas prowadzi w jakieś fajne miejsce i ja chcę zobaczyć, co tam jest. Czy tam są jakieś fajne budyneczki? Z tego, co widziałem, są customowe, więc jeszcze na sam koniec zerknijmy sobie, jeśli to jest gdzieś tu. Tak, jest tutaj. Jedziesz za mną?
Tak, chodzi mi o to, że to jest super, ale tak na 10 minut.
No w sumie tak, ale to jest fajny pomysł, żeby zbudować coś takiego.
Czy wpadłeś w wodę?
Nie, ale miałem problem z ogarnięciem się. Czy to jest wioska?
Okej, zobacz, tu jest... To są... To, ej, poczekaj, taka w ogóle budowla, to jest to do...
Stajnia.
Tak, nie, to też jest stajnia, ale to jest jakby budynek, do którego przychodzimy, jak wychodzimy tym takim mostem, który jest niewidzialny.
Tak.
Więc to jest tutaj kolejne domy.
I tutaj są dom. Ej, te domki są całkiem ładne. Można by tutaj mieszkać.
Takie osiedla nawet, nie?
Aha.
Ej, powiem ci... Czy ja mogę wejść?
Proszę, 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 proszę.
Dziękuję. Powiem ci tak, ja o wiele bardziej wolę tego typu dom.
Hej, gdyby takie domy były w prawdziwym Minecrafcie w wioskach, to by było super. Te domy są takie ładne, są w miarę proste, takie jak w Minecrafcie by były domy, ale jednocześnie nie są takimi malutkimi klitkami metr na metr, w których villagerzy mieszkają.
Creepson, Creeperon.
<gasps> Jest nawet telewizor z nagłośnieniem.
To dobrze, dobrze, dobrze. Ja tutaj sobie walczę na śmierć i życie, a ty oglądasz telewizję jak zwykle.
Zwiedzam wioskę, bo jest bardzo ładna.
Poczekaj, tam coś jeszcze jest chyba. Ogólnie całkiem fajny pomysł, że właśnie...
Chyba przeszkodziłem w imprezie.
O. Co się stało?
Chodź, tu zobacz, jakaś jest prywatka, jakaś ciekawa.
Z creeperami?
Tak, ops,
Wiesz co, tyle ci powiem, że tutaj to jest niesamowicie niebezpieczne.
ła, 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 ła.
A tu jest w ogóle kolejne są motocykle.
Ła, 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 ła. Oj. Ale nie, to nie ta prywatka, chodź, chodź, pokażę ci.
A zobacz, ile tu jest w ogóle villagerów. Dlaczego oni nie siedzą w tych domach?
Właśnie o tych villagerach mi chodziło, chodź, tu zobacz. To jest jakiś chyba tej klub spotkań, zobacz.
A wiesz co, to bardziej wygląda jak więzienie. Zobacz, tu jest tylko i wyłącznie jedno łóżko.
A patrz, tu ktoś chce się dostać do środka i nie może.
No tak, to jest mega dziwne. Chyba że oni wszyscy po prostu próbują spać na jednym łóżku, tak też może być.
No ale dobra, hej, myślę, że zrobiliśmy już wszystko. No nie przelecieliśmy się samolotem, ale chyba nie musimy.
Tak, zniszczyliśmy tutaj oczywiście tę wioskę, bo ktoś nie zauważył, że creeper za nim siedzi.
Troszkę. Ale ogólnie, moi drodzy, napiszcie w komentarzu, co sądzicie o takiej bazie. Myślę, że to jest bardzo fajny pomysł.
Dla mnie zbyt klaustrofobiczna.
I powiem wam, że na takiej bardzo małej przestrzeni, no w sumie może nie małej, ale płaskiej, można znaleźć wszystko, co potrzeba w danej bazie, więc moi drodzy, to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Do zobaczenia w kolejnym. Pa, pa!